Hej kochani, witajcie. Dawno nie robiłam tych horoskopów, ale teraz mam więcej czasu, są święta, więc stwierdziłam, że czemu nie. Zrobimy sobie takie miesięczne rozkłady dla poszczególnych znaków zodiaku i um, zaczniemy od barana. Więc jest to horoskop na kwiecień. I postanowiłam sobie, um, już wymyśliłam sobie taki rozkład, że zrobimy sobie kartę na poszczególny tydzień, jaka będzie energia w poszczególnych tygodniach, czyli mamy tydzień pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Mam nadzieję, że wszystko widać. Zrobimy sobie, jaką energią wchodzicie w ten miesiąc, um, z jaką energią wychodzicie z tego miesiąca, czyli w jaką energią wchodzicie w maj. A, I wyciągniemy sobie po jednej karcie na pracę, na miłość, na zdrowie, a potem jeszcze sobie zobaczymy najwyżej, albo będziemy sobie jeszcze później najwyżej e, dopowiadać. Onurgia, o, <laughs> ogólna energia raj, e, to Rajdo. Matko, za dużo chcę powiedzieć na raz. Zaczyna się słowotok. E, ogólną energię, która będzie cechowała dla Was ten miesiąc, to jest właśnie energia runy Rajdo. E, to będzie miesiąc, w którym sporo będzie się działo. Dobry czas na rozpoczynanie nowych projektów. Dobry czas na pójście do przodu. Dobry czas na e, wędrówki. Dobry czas na gimnastykę, na rozpoczęcie jakby działań dotyczących ruchu, tak? Czyli nie wiem, jeżeli cokolwiek planujecie, to jest to dobry moment. Dobry też czas na wszelkiego rodzaju podróże. Więc tu też do tego Was e, powiedziałabym, że zapraszam. Pierwszy tydzień macie tutaj runę Wunjo, czyli duże zadowolenie. Um, dużo ludzi wokół Was, e, dużo będzie się działo, ale w takim dosyć pozytywnym, um, powiedziałabym w takim pozytywnym aspekcie, tak? E, możecie się widzieć z rodziną, mogą to być jakieś przyjemności, e, przyjęcia rodzinne. A powiedziałabym, że mm, jest tutaj dużo takiej radości, radości wewnętrznej, radości z przebywania wśród a, swoich bliskich.
Więc na to też się otwórzcie. A może tutaj być tydzień, w którym podyktowanie to będzie jakby waszymi dziećmi. Jeśli macie dzieci, to też tutaj one będą dla was istotne, ale w ogóle przyjaźnie, relacje będą bardzo istotne w pierwszym tygodniu kwietnia. W drugim tygodniu mamy tutaj runę Thurisaz. Coś będzie was pchało do przodu. Um, są to działania, jest to pokonywanie trudności, jest to też bronienie się przed czymś. Um, jeżeli po prostu będziecie czuli taką potrzebę, natomiast ja widzę, że wy tutaj idziecie do przodu, ponieważ pokazuje mi to kolejna sekwencja tutaj tych run. Staję do siebie, a cieszę się sobą, zajmuję się sobą, to pozwala mi działać. Macie tutaj Raido i Thurisaz, to są dwie runy, które pchają do przodu. Raido jest jeszcze o tyle spokojną runą, która mówi tutaj o tym, że to działanie będzie takie jakby wolniejsze, spokojniejsze. Natomiast jeśli chodzi tutaj o Thurisaz, to będzie trochę tak, że będzie was pchało do przodu i w ogóle bez zastanowienia, więc tu wymagany byłby zdrowy rozsądek. Ja bym powiedziała, że byłby to dobry moment na to, żeby właśnie tym zdrowym rozsądkiem się kierować. E, wyciszyć się, nie podejmować decyzji zbyt pochopnie, bo możecie później jakby, no, mm, no zostaniecie z jej skutkami. E, jeżeli chodzi o trzeci tydzień, to macie tutaj sukces, czyli jednak ta runa Raido będzie was tego, w stronę tego sukcesu pchała. E, sukces, powodzenie, zadowolenie z siebie, pójście po swoje. A to jest dobry czas na wszelkiego rodzaju awanse, to jest wzrost siły, to są wszelkiego rodzaju um, wasze projekty, które ujrzą światło dzienne, tak? Pamiętajcie, że to, to jest po prostu moc działania, moc czynu, moc wiary w siebie i przekonania, że cokolwiek tutaj robicie, to obraca się na waszą korzyść, więc też e, weźcie to, kochani, pod uwagę. Sowilo będzie was zachęcała do wyjścia z ukrycia, do pokazania się światu, do sięgnięcia po spełnianie swoich marzeń, więc do tego też was zachęcam. Um, to też jest karta lidera, więc może wy staniecie tutaj na e, pozycji właśnie e, lidera. Jeśli chodzi o czwarty tydzień, to tutaj jest takie zrównoważenie, jest tutaj taki spokój, wyrównanie energii, takie zbalansowanie. Jeśli jesteście samotni, to tutaj może pokazać się miłość, bym powiedziała. Natomiast jeżeli jesteście osobami w związku, to też może to nastąpić takie odnowienie miłości. A dla samotnych pań powiedziałabym, że tutaj w przeciągu jakby drugiej połowy, tylko pamiętajcie, że to jest horoskop ogólny, tak? Więc jest to czytanie ogólne, więc bierzcie to, co rezonuje, zostawcie co nie. I pamiętajcie, że nie wszystko każdemu musi się sprawdzić, no bo, no bo tak się nie dzieje, tak? A kochane baranki, Jeżeli chcecie takiego, um, jeżeli chcecie takiego dodatkowego, um, na przykład dokładnego, dokładniejszego horoskopu, to zapraszam na czytanie prywatne, bo to jest jednak czytanie ogólne, tak? Ale tutaj powiem, że dla samotnych pań pokazał mi się mężczyzna, który idzie i to może się przejawić później w miłość, więc fajnie. Wchodzicie tutaj w ten miesiąc energią mm, zmęczenia, przepracowania. Coś się dla Was zakończyło w marcu. Marzec był takim czasem, w którym coś się dla Was zakończyło. Coś się tutaj podokańczało i teraz czas ruszyć w nowe. I powiem Wam, że jakby jeszcze, ja mam takie wrażenie, że jakby jeszcze kawałeczek tego kwietnia a był w tej energii Jery, a już połowa tego kwietnia będzie w Fechu, czyli w nowym początku, bo patrzymy sobie, że Wy wchodzicie z tą energią przepracowania, ale też zakańczania różnych rzeczy. Może nawet jakieś karmiczne rzeczy się tutaj um, u Was zakończyły. E, może coś takiego, co um, jakby sprawiło, że Wy się po prostu napracowaliście. E, natomiast ja uważam, że e, jest to tutaj bardzo istotne, bo to, co wypracowaliście sobie w marcu, teraz Wam będzie służyło. Teraz jakby będziecie mogli z tego korzystać. I te zasoby, które uzyskaliście w marcu, przydadzą Wam się w kolejnych miesiącach. To, co jeszcze tutaj jest bardzo ciekawe, to to, że wchodzicie, wchodzicie tutaj z energią fechu w nowy mm, miesiąc, bo ta fechu mówi tutaj przede wszystkim o tym, że będzie to jakiś nowy początek, że będziecie coś nowego zaczynali, że coś nowego będzie się pojawiać, że e, będziecie uzyskiwać pewnego rodzaju e, nowe pomysły, nowi ludzie, więc to jest takie fajne, coś się kończy i coś się zaczyna, tak? Dwunasta runa i pierwsza runa, czyli być może jakiś cykl u Was się domknął, nawet roczny, bym powiedziała, a tu zaczyna się coś zupełnie e, nowego. Coś nowego, co przyniesie Wam tu zadowalające e, efekty. Coś, co mm, sprawi, że Wy otworzycie się na to nowe. Coś, co sprawi, że Wy pozwolicie sobie na nowo spojrzeć na wszelkiego rodzaju inne rzeczy. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, to tutaj jest stabilność, zadowolenie z pracy. Trochę tak, jakbyście się czuli w pracy jak w domu.
Także też uważajcie, czy nie przesadzacie, tak? Bo może tak być, że tak bardzo pochłania was praca, że po prostu zapominacie o domu. Dlaczego? Dlatego, że w miłości macie tutaj Mannaz. I z jednej strony dla jednych osób może to oznaczać, że baranki będą brały tutaj ślub, że będą um, starały się usankcjonować swoje małżeństwa, że będą zawierały związki małżeńskie, albo że będą um, jakby uzgadniały, tak, swoje pożycie, określały, wkładały to w jakieś um, takie, powiedziałabym, zasady. Um, a dla innych będzie to oznaczało tyle, że po prostu będziecie a, określali swoje mm, partnerstwo na nowo. Będziecie się zastanawiali, czy ta osoba, z którą jestem, jest tą właściwą, czy ta um, osoba, z którą jestem, um, jest miłością mojego życia, czy ja chcę tutaj z nią być, czy ja nie chcę tutaj z nią być, tak? Więc um, powiedziałabym szczerze, że tu trzeba by było się temu po prostu przyjrzeć. Bardzo ciekawe, bo w zdrowiu macie zdrowie, <laughs> czyli macie URUZ w zdrowiu. Czyli wy tutaj powinniście zwłaszcza e, uważać na to zdrowie, przyjrzeć się zdrowiu, e, zwrócić uwagę na to, co, e, co tutaj dla was w tym zdrowiu jest do zobaczenia. Um, chociaż przy URUZ powinno być dobrze, natomiast jak ono się pokazuje w zdrowiu, dla mnie to jest zawsze informacja. Przyjrzyj się sobie, nie wiem, zobacz, czy masz odpowiednią dietę, czy masz odpowiednie witaminy, a czy dbasz o to zdrowie, bo może właśnie to też jest zachęcenie do jakiegoś ruchu. Ja bym powiedziała, że tu może być jakiś problem z postawą albo problem z kręgosłupem. Więc, e, kochani moi, zwróćcie właśnie na to waszą uwagę. I zobaczymy sobie jeszcze, na co macie zwłaszcza uważać w tym miesiącu. Um, co was będzie wspierać? Rada od run. O. E, idź śmiało do przodu, runy mówią. Otwórz się na pozytywne aspekty swoich działań. E, zauważ e, to, że jesteś prowadzony. Zauważ to, że masz wsparcie z góry. Zauważ to, że przyświeca ci tutaj szczęśliwa gwiazda, która cię prowadzi. Która prowadzi cię i która jest przy tobie. Natomiast to, co mi się tutaj bardzo pokazuje, to to, że powinniście też popracować nad higieną myśli. Przestać tutaj e, jakby narzekać, nie używać słów, które są negatywne, tylko otworzyć się na to, co pozytywnego e, może do was przyjść, ponieważ to jest Dagaz. Spójrz trochę przez różowe okulary. Nie, mm, jak to powiedzieć, Nie zastępuj tymi różowymi okularami wszystkiego, natomiast um, zobacz jednak tą szklanki, szklankę do połowy pełną, tak? To, co Wam przeszkadza, właściwie nie mam czegoś takiego, ponieważ jest tutaj ALGIZ, jesteście pod ochroną, jesteście tutaj pod ogromnym wsparciem z góry i gdziekolwiek, cokolwiek się będzie zadziewało, będziecie to wsparcie mieli. Albo w postaci siły wyższej, albo w postaci mm, osób, które um, tutaj staną i mm, no staną w pozycji tego anioła um, w ludzkiej postaci, który wyciągnie do Was rękę. To, co będzie Was wspierać, to kenas, Wasze działanie, pasja, namiętność, kreatywność, dostrzeganie rzeczy niewidzialnych od razu, czyli um, bądźcie dociekliwi, bądźcie otwarci na to, czego nie widzicie, czego nie widać za, na pierwszy rzut oka, tak? Idźcie z tą pochodnią w dłoni i oświetlajcie te rzeczy, których nie dostrzegacie e, na, e, tak jak powiedziałam, na pierwszy rzut oka. Więc na to zwróćcie, kochani, swoją e, tutaj uwagę i tym się kierujcie. A ja jeszcze wyciągnę Wam anioła. Anioł dla barana na kwiecień. Anioł litości uczy nas miłosierdzia do innych, błogosławi nas w trudnych chwilach życia. Czyli macie też anioła, do którego możecie się zwrócić, nawet gdyby coś nie poszło po waszej myśli, nawet gdyby coś nie poukładało się tak, jak wy sobie tego życzycie, to pamiętajcie, że czasami jest też wyższy plan, o którym my nie mamy pojęcia, z którego sobie nie zdajemy sprawy, tak? I to jest wtedy istotne, żebyśmy zaufali, że góra po prostu wie, co robi. Ja Was pozdrawiam serdecznie, cudownego kwietnia, baranki.